Siema, siema, z tej strony Emeraldowy Games. W dzisiejszym odcinku zagram w grę na Robloxie o nazwie Taxi Boss, jak możecie zauważyć. Na początku mam do wyboru samochody startowe. Dobrze. Peugeot, jakaś Honda. Ja chyba wezmę Foster Acuta. Wydaje mi się, że naj, najładniej wygląda <laughs> i najlepiej. Będę chciał w dzisiejszym odcinku spróbować zdobyć jakieś lepsze auto, ale nawet nie wiem, ile kosztują. Dwie gwiazdki, dwie, ale o co z tym chodzi? Dobra. Jak jechać? O dobra. Ciekawe, czy szybko. O, trzy, pięć ma i co? Co? Moje auto jest za biedne, biedne, o ty chamie. Dobra, y, dwa, pięć, to jakaś... Dobra, cofnę się po tych. Macie szczęście. <laughs> No, witaj, witaj. Ja nie mogę. Dobra, walić. Przyjadę na czerwonym świetle. Nic się nie stanie. Chyba że za to też liczą punkty. Ale krótki kurs. Nie ma problemu. Ha, sto trzydzieści osiem dolarów. Okej. Ale co mogę za to kupić? Ja pojadę na skróty. Klient jakiś. Czy ci miałam dw-, dobra, jeden, jeden i osiem. Wie. <laughs> Nie no, ja nie mogę. Eee, trzysta sześćdziesiąt metrów. Chodźmy, wie, wie pani jakby. Ja, ja pojadę moim skrótem. To jest bardzo dobry skrót, proszę mi zaufać na pewno. Wcale nie jechaliśmy przez jakieś dziwne miejsca. jeden razy osiem, o kurde, nie, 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 nie. Szybko je... Ja nie mogę, no nie. I straciłem jeden razy osiem, szkoda. Jeszcze krzywo zaparkowałem. sto sześćdziesiąt siedem pieniędzy. Sklep. Nie, nie da się. Ja, ja co oni tutaj są bogaci jakby z gwiazdkami. A tu ile macie? U, jeden i trzy jest was kilku, spoko się ma.
Aha! Nie, no jest, moje auto jest za małe na taką grupę. Dobra, dajcie sobie tam. Nikt was nie zabierze, chamy. Mm, dwa, pięć. No czemu nikogo nie mogę wziąć? cztery, osiem i dwa, osiem i dziewięć. No co, no ha. Spróbuję coś kupić. Dwa, trzy, o, dwa, dwa. Dwa, dwa, siema, wsiądziecie? No jak to? A, <laughs> czemu nie ma kierowcy? Jakby mnie. Wiem, wiem, jakby... Ja bym tak zrobił, że ich wcisnął tak, żeby siedzieli <laughs> trzy osoby z tyłu, jedna z przodu. Tam były chyba cztery. Dobra, teraz to pojadę. A ma nitro? A, dwa, trzy, to trochę przypał. O, siema. Spoko. No hej, hej, hej. Dobra, jedziemy. Tak, dobra, jedziemy, jedziemy. Speed, speed, speed. I tu skręcamy łagodnie w lewo. Tu, kurde, nie tu, nie. <laughs> Nic się nie stało, tu po prostu tak było, nie. To wina, to wina tych dróg, tak. No, w prawo, lekko w prawo. Kurde, gdzie ja jadę? Jakąś, pod jakąś górkę chyba. O, dobra. Wjeżdżamy gdzieś. Dzienne zdrowie, aha. Mega. Jakie tutaj są zakręty. Takim driftem wjeżdżam w zasadzie. Eee, w lewo, okej. Okay. To jest najdalszy kurs. Jak nie zapłacą z trzysta dolarów, to to jest scam jakiś. Obstawiam, że paliwo trochę też kosztuje, ale w tej grze nie ma. Jak coś, to nie pytajcie, czemu tak jeżdżę, ale to jest mój pierwszy raz w tej grze i po prostu jadę sześćdziesiąt na godzinę i jak wiadomo, można... Mo każdemu może się zdarzyć wpaść w poślizg. Wcale mi się nie zdarzyło już z trzy albo cztery razy, nie. <laughs> Dobra. Przy okazji, jak wam się spodoba odcinek z tej gry, no to jak będziecie chcieli kolejny, dru- drugą część, no to myślę, że dziesięć lajków i nagram dla was. Uff. Nie wiem, zagadałam się. Przy okazji możecie też dać suba i lajka, jakby. Bo już dobijam dwa tysiące subskrypcji, a na dwa tysiące subskrypcji zrobię coś mega, ale... To... Czy ja źle pojechałem? Kurde, źle pojechałem. A bo to jakoś trzeba wjechać na górkę.
Dobra. A nie mogę wjechać <laughs> trawą po prostu. No, no. Aha, nie wiem, co jest nie tak. Byłem sto trzydzieści metrów od tego. I co teraz tutaj? Oj, oj, oj. Nic się nie dzieje tam auto chyba. Na sto metrów. E, nie rozumiem, co tu jest do zwiedzania. Ile? Uuu, tysiąc pięćset! Ej, dobra. E, czyli dali... O, co, co? O nie no. Przecież bo też wyskocznia. <laughs> Dobra. Ten domek tutaj był, nie wiem. Wykręcę i <laughs> zeskoczę ze skoczni. Let's go. Na biegi chyba się... <laughs> Dobra, zjechałem. A co? O, dobra, garaż. Garaż. Nie no, ja, po, po co mi garaże? Bak. Ej, nie, ja, ja chcę ten. Sklep samochodowy. Tu będą jakieś... Nie wiem, jakie wziąć. A, wszystkie auta po prostu. Mam cztery i pół tysiąca. Jaki office? Aha. Czy coś takiego. A Peugeot mój. Ja chcę. Modyfikacja. Yy, co by wziąć? Max speed sto dwadzieścia siedem tylko? Nie, nie no, co to jest? Wydech, wydech. Kupię, czemu nie, czemu nie? Mm. Nie, no ja, ja nie mogę. O, modyfikuj po prostu samochód i będzie szybciej. Co tu jest jeszcze? Przy czym to jest speed, speed. Wysokość. Znak na dachu, nie, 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 nie.
Aha, ale skam. Spoiler, spoiler. To będzie zawodowa taksówka. O, dobra. Zrobione. Chcę wyjść z garażu. Dobra, i ten... O, jeszcze mamy Peugeota jakiegoś, ale dobra. Gdzie? Nie, no, aż tam jest. No da się sprintować. Plus za to, plus za to. A coś się zmieniło? Ciągle dwa i dwa. No nie. A chociaż jest spoiler fajny do Forda. Dobra, gdzie jedziecie, panie? No, witaj, witajcie, witajcie. O kurde, ile? Kilometraż. Dobra. Na razie kilometr... U, nie, nie, nie. Ale dobra, nie, ja, ja pojadę moim skrótem. Ja mam swoje skróty. Uwierzcie mi. Niech panie mi uwierzą. Kurde, ślepy zaułek, zaułek, nieważne. Proszę się nie denerwować. Jadę, jadę, jadę. To jest najlepsza trasa, tak. O, most. O, jakieś auto inne. <laughs> Po raz pierwszy jadę na tym moście. Później podjadę do tego samolotu. Kurde, ty, co, co, co pijak jakiś. Co on zrobił? Dobra. I że co? Aha, dobra, jakoś na dole to będzie. Spokojnie. Ile jeszcze? sto dwadzieścia metrów. Szybko! Proszę. A, no, no jeden spadł. pięćset dolarów tylko. I coś mogę teraz zrobić? Ym, sklep samochodowy, All Cars. Ym, wiem, garaże. Chcę kupić taki wybierz. No i okej, sklep samochodowy, a teraz mogę? Ech, ja nie mogę. Dobra, mój Ford, bo to jest Ford. Ja chcę go zmodyfikować.
Yy, modyfikuj samochód i co tu można... Co zrobić, żeby szybciej jeździł? Yy, pozycja suwmiarki. Nie, raczej nie. Wysokość. O konstrukcję płyty. Nie, no nie, nie. Yy, powrót. Co tu mogę zrobić, żeby pomogło? A materiały? Nie no, materiały jakieś słabe. Opony. Mm. Tak, pociemnione szyby, let's go. Znak na dachu. Jak będzie fajnie wyglądał? Chyba... A niech będzie taki. Koła, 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 koła. J D M R. Bulin. Taki brap myślę, że są dobre. Reflektory. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Uuu, niebieskie, tak. Normalnie to by było zabronione. Nie róbcie tak. Na wysokość jazdy. Oczywiście, że kupuję. O co? Za co się rating ulepsza? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Koła, koła, koła. Dobra, na razie jest jak jest. <laughs> Boss mafii wylądował, ale on był jakoś blisko. Dobra, jeden sześć, dobrze. Podjadę jak prawdziwy taksówkarz. Tak, tak, tak. Dzień dobry. Co, jak, o co chodzi? Co to jest za logika? O co chodzi? Chciał, chciał, chciałbym co? Ha. Czemu ona powiedziała chciałbym? Jestem ślepy. Dobra, mm, pięćset metrów. Wie pani, ja jestem zawodowym kierowcą, wcale nie jedziemy sto dwadzieścia na godzinę. Nie widziała nic pani. Proszę, odwróć się. Nic pani nie widziała, tak? Yy, tylko jechałem sto dwadzieścia na godzinę, nie ma problemu, jestem zawodowym e, kierowcą, tak.
Da, zmieszczę się. Wcale nie jeździ się po drogach. Znaczy, ja jestem zaawansowany i nie potrzebuję jeździć po jakichś dróżkach. Hm. No nie, no ty. O. Ja nie mogę. Ile? Jesteś dobrym driverem, no tak. Firma. Zbuduj. Oho, dobra, no dobra. Zbudowałem jakąś... A. Aha. Dobra, dobra, dobra. Y, garaż i chcę zobaczyć, ile kosztują te auta. Dwa tysiące tylko. Mm. Które jest lepsze? To czy nasz mini Cooperek? Mega. Dobra. Y, na początku od razu pewnie. Jak idzie twój dzień? Wykonaj świetną robotę. To moja firma, halo. Fu- <laughs> Dobra, mam trzy gwiazdki. W końcu, fajnie. Nie no, muszę mieć trzy jeden. O, ale wolne to auto. O, dzień dobry, panie. Wyglądający trochę <laughs> jak Young Multi. Tak. Dobra, pięćset metrów. A nie, bo to jest budowniczy. Nic nie mówiłem. <laughs> Dobra. Ja jestem pro driver. Czemu tu nie ma drogi? Ja pierdzielę. Trzeba ten most chyba przejechać. O nie. I wydłużyłem sobie drogę. A mogłem pojechać prosto, ale... Dobra. Nie wiem, to auto jest jakieś wolne, no. Kto normalny w mieście jeździ siedemdziesiąt? <laughs> Nie no, że to... Dobra, i gdzie jedziemy? Jakoś tutaj. O! <laughs> Panie budowniczy, spokojnie, spokojnie. To moja praca. Wiem, jak to się robi. Ma pan swoją, ja swoją. Miłego dnia. Dobra, osiemset ileś.
Mega. Dobra. Wysiądę z auta, jak wyjść z auta. O. To na tyle na ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, to dajcie lajka, suba. To na tyle. Nara.